Stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Vicks. Oddychaj pełnią życia. Wypróbuj nowość. Vicks Symptomed Max. Maksymalna moc na objawy przeziębienia i grypy od Vicks.
Hej mamo, słyszałam, serce ci pęka na widok moich tatuaży. Nie obraź się, tatuaże to moja sprawa, ale twoje serce to sprawa nas wszystkich. Mówisz, że dbasz o siebie. Mówisz też, że należy mówić prawdę. Powiedz zatem, jak jest, ale tak na poważnie. Tatuaże ze mną zostaną, a ty?
Mamy serce do ubezpieczenia. W razie zawału wypłacimy Ci pieniądze na szybszy powrót do zdrowia. Nationale Nederlanden. Wyślij S M S pod cztery dziewięć dziewięć dziewięć.
Nieoczekiwane chwile zdarzają się codziennie. Wykorzystuj je. Life is now. Mexx. Nowe zapachy dla niej i dla niego.
Potrzebny fachowiec? Witamy, wy nigdy nie wiesz, na kogo trafi twoja firma! Dziś to może być Romek, znajomy znajomego. Jarek zrobi się, Zbyszek to będzie kosztowało.
Ale...
I na kogo wypadnie?
Ale mam prąd z serwisantem. W Tauronie.
Nie ryzykuj. Wybierz profesjonalny serwis urządzeń w Twojej firmie bez względu na ich wiek w cenie prądu. Nasi fachowcy są wszędzie tam, gdzie nasz prąd. W całej Polsce. Zadzwoń i zamów prąd z serwisantem. Z Taurona. Nie z przypadku.
Może zadziała, może nie zadziała. To nie dla mnie. Pewność to podstawa. Dlatego Pyralgina na silny ból to mój niezastąpiony sprzęt przeciwbólowy. Jest jak mój spadochron. Wiem, że zadziała. Pyralgina to lek ze wskazaniem na silny ból. Bo w silnym bólu i w powietrzu nie ma miejsca na próby.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Pyralgina. Niezastąpiony sprzęt przeciwbólowy.